Cześć, mam na imię Ania. To jest moje czwarte spotkanie z Izą, drugie czterodniowe warsztaty. W zeszłym roku myślałam, że zobaczyłam i poczułam dużo. Okazało się, że to dopiero kropla w morzu moich możliwości. Ja uwielbiam Dettol, uwielbiam jakość i uwielbiam kobiecość. I jestem tak bardzo wdzięczna, że właśnie Iza te trzy lata temu stanęła na mojej drodze i mogę z nią, przy niej i z innymi dziewczynami, które poznaję, mm, szukać, szukać siebie, szukać lepszej wersji siebie. Bardzo to lubię, bardzo to polecam. Myślę, że o taką lekkość, o taką radość i o taką odwagę nam wszystkim chodzi. Bardzo polecam.
Cześć, witam Was serdecznie. Chciałam bardzo polecić warsztaty Izy, jak również webinary i medytacje. Pierwsze warsztaty poleciła mi moja przyjaciółka. Nie podejrzewałam, że będą one tak intensywne, ale zarazem właśnie emocjona-, emocjonujące dla mnie. Natomiast w domu pracuję właśnie z książkami Izy, które są pomocne dla mnie w obszarze i prywatnym, i zawodowym. Odkąd właśnie pracuję z Izą Kopp-Pietrzak, widzę dużo, dużo pozytywnych zmian właśnie w moim życiu prywatnym i zawodowym. I najbardziej cenię sobie właśnie to, że te metody są dla mnie skuteczne. Także bardzo serdecznie polecam i dziękuję, że mogę uczestniczyć w tej wspaniałej ko- kobiecej społeczności, jaką tworzy Iza.
Cześć, nazywam się Ewelina. Z Izą pracuję od początku tego roku. Korzystam z jej y, ustawień, korzystam z książek, korzystam z webinarów i medytacji. To, czym jest dla mnie, to, czym się dzieli z nami Iza, jest czymś niesamowitym, dlatego że dla mnie jest taką osobą, która pozwala mi tą moją strefę marzeń ściągnąć na ziemię i żyć um, takim moim wymarzonym życiem. Dziękuję.
Kilka lat temu, jak próbowałam założyć sukienkę, położyła mnie choroba na półtorej miesiąca. Nie byłam w stanie nawet patrzeć na kobiety. To, co wydarzyło się po warsztatach Moc Kobiety, nie jest, nie jest do powiedzenia, to trzeba poczuć. I po prostu ja przede wszystkim uwielbiam bicie swojego serca, bo wróciło. Mogę je z powrotem czuć. I za to jestem bardzo wdzięczna. No i polecam wszystkim.
Cześć, witam Was dziewczyny. Chciałam Wam opowiedzieć o mojej historii z Izą. Pracuję z Izą niecałe dwa lata. Pierwszy raz byłam na warsztatach o celach, później na Mocy Kobiety jedynce, dwójce i teraz jestem na Mocy Kobiety, Kobiece Zarabianie. Ach, <laughs> trochę się stresuję, ale chciałam Wam powiedzieć, że to, co wniosło w moje życie, cała praca wykonana tutaj na warsztatach, To jest coś, czego nie da się opisać, albo osoba, która nie doświadczyła, y, może nie do końca zrozumieć, więc ja serdecznie polecam. Każdy warsztat wnosi coś nowego. W moim życiu bardzo dużo się pozmieniało, jeżeli chodzi o relacje z ludźmi, o relacje moje związkowe, o moją pracę. Rozpoczęłam nową pracę, otworzyłam swoją własną firmę. E, dodało mi to bardzo dużo wiary w siebie, e, takiej pewności, że mogę, że jestem warta, że jestem szanowana, że jestem doceniana. I myślę, że nie, gdyby nie te warsztaty, nie byłoby mnie w tym miejscu, w którym jestem teraz. I um, bardzo życzę sobie tego, żeby każda z Was miała takie poczucie jak ja, wyjeżdżając z tych warsztatów. To jest piękna e, moc, przepiękna praca, przepiękne doświadczenie na całe życie. Jestem Izie przeogromnie wdzięczna, że mogę w, taki, w tych warsztatach uczestniczyć i jestem wdzięczna dziewczynom, które ze mną na tych warsztatach pracują, bo to jest wielka moc i siła, czerpać z ich doświadczenia. Więc bardzo polecam, bardzo dziękuję, jestem bardzo zadowolona i moje serce jest przepełnione radością, że jestem tutaj i że wyjeżdżam z tym, z czym wyjeżdżam i każdej z Was tego życzę. Dziękuję.
Chciałam się z- y, zwrócić szczególnie do kobiet, ponieważ te warsztaty są szczególne, są wyjątkowe. Bardzo duży profesjonalizm, e, bardzo dobra organizacja i przeogromne, bardzo głębokie procesy, które przebiegają, transformujące życie i to się już czuje. Także bardzo serdecznie polecam, warto skorzystać.
Mam na imię Ania. Przyjechałam tutaj do Izy pierwszy raz na ustawienia. Bardzo cieszyłam się na ten przyjazd i byłam pełna nadziei i wiedziałam, że będzie naprawdę dobrze, naprawdę super, ale przerosło to moje oczekiwania pięćdziesiąt i sto razy. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj właśnie z Izą, z ekipą i ze wszystkimi ludźmi. Miałam dużo do przerobienia w życiu i Iza bardzo, bardzo mi pomogła. Przyjechałam jako obserwator, a nie jako uczestnik. No i na początku trzy dni byłam tutaj jako obserwator, ale każde ustawienie wnosiło tyle energii i tyle odpuszczenia starych schematów i traum i bólu z przeszłości. Bardzo utożsamiałam się z uczestnikami ustawień.
Przyniosło, przyniosło to bardzo duże um, rezultaty w relacjach, w moich relacjach. I ja wiem, że to jest tylko początek i chciałabym y, kontynuować tą pracę z panią Izą. Drugi dzień był dniem finansowym, również, um, również wyniosłam bardzo, bardzo dużo z tych ustawień. Wczoraj był, była strefa zawodowa, a dzisiaj jest zdrowie. I dzisiaj właśnie będę uczestnikiem i będę mówić o swoich problemach ze zdrowiem. Tak jak mówię, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, za cudowną atmosferę, za piękne miejsce, ludzi, którzy uczestniczyli w tym wszystkim, co się działo tutaj przez cztery dni. Także bardzo, bardzo polecam. Jestem bardzo zadowolona i przerosło to wszystkie moje oczekiwania i chciałabym z tym pracować dalej.
Nazywam się Angelika. Do Izy, do warsztatów Izy dołączyłam niedawno. To, co najbardziej mi się w nich spodobało, to to, że Iza nie tylko pokazuje, gdzie mamy jakieś braki lub coś wymaga naprawy, ale też pokazuje, w jaki sposób możemy z tego wyjść i pokazuje nam drogę do przodu. Warsztaty z Izą są sposobem na totalną transformację ciała, duszy, umysłu i wszystkiego, co się z tym wiąże. Także polecam z całego serduszka i jestem bardzo wdzięczna Izie.
Cześć, mam na imię Agnieszka. Na warsztatach u Izy jestem pierwszy raz. Przyjechałam tutaj z polecenia od koleżanki. Przyjechałam tu całkowicie w niewiadome, nie wiedziałam, co się tutaj wydarzy. Nie wiedziałam, co będzie. Jestem tu czwarty dzień, a mam wrażenie, że odbyłam bardzo, bardzo długą drogę. Odbyły się tu ogromne procesy, które naprawdę już czuję. Także przyjechałam tu z intencją, żeby po tych warsztatach moje życie się zmieniło diametralnie i naprawdę czuję to, że tak będzie. Także z całego serca polecam.
Cześć, nazywam się Ania i przyjechałam po raz pierwszy na warsztaty Izy, na warsztaty o zarabianiu w bardzo dużej grupie kobiecej. Było nas tutaj ponad sto kobiet. No i jako taki nowicjusz jeszcze w tym temacie, bardzo duże wrażenie zrobiły na mnie te warsztaty. A przyjechałam w zasadzie na nie po to, żeby gdzieś przemyśleć swoją drogę zawodową. Jestem przedsiębiorcą i pracuję w dość męskim biznesie, natomiast przyjechałam po to, żeby zobaczyć, jak można prowadzić biznes bardziej po kobiecemu i bardziej czując sercem. I te warsztaty faktycznie ułatwiły mi to, pokazały możliwe inne drogi, a także pozwoliły uwolnić dużo ukrytych emocji, które gdzieś we mnie głęboko siedziały.